Twoja konsola wydaje takie dziwne dźwięki podczas pracy. Tak, może być taka sytuacja. Czemu ona się dzieje? Jeżeli masz doświadczenie jakieś już w korzystaniu z konsol, to nie jest komputer, wiesz o tym. Nie ma 12 wentylatorów plus procesor swój plus karta graficzna. Tu jest jeden wentylator i on chłodzi konsolę aktywnie, ale konsole chłodzą się również pasywnie, czyli oddają ciepło przez obudowę. Więc podczas tej pracy, gdy grasz dłuższą sesję, czyli grasz więcej niż kilkanaście godzin, w tym momencie nagrzewa się plastik i to on wydaje taki dźwięk. Gdy twoja konsola zostaje wyłączona i się schładza, też wydaje taki dźwięk. Kiedy zacząć się martwić? Jeżeli twoja konsola wydmuchuje tutaj chłodniejsze powietrze niż zawsze, a obudowa jest tak gorąca, że nie idzie jej dotknąć, wtedy twoje chłodzenie działa źle. Czyli najprawdopodobniej brakuje już ciekłego metalu, bądź termokit już jest użyty na tyle, że całe ciepło zostaje w środku. W środku twojej konsoli, co gwarantuje uszkodzenie. Najpierw najprostsza sprawa, sekcja zasilania, a następnie leci mostek. I to już nie są tanie naprawy, nawet w slimach. To jeden z nich, który właśnie trafił na taki problem.